Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku. Kontynuujemy, gdzie skończyliśmy. W międzyczasie sobie stworzyłem tego kałasza, bo boję się, że go nigdzie nie znajdziemy w tym dodatku. Więc komu w drogę, temu kopa. Krywają przed nami te skrzynki. Boję się. Uuu. On chyba był na dole przez chwilę, ale się wczytał. To będzie duży krab.
Ta, no to mamy problem.
Zaserwujmy dziś kraba, majorze.
Czasem mnie przerażasz, Katia.
Po przygodach w Limbo sama się siebie boję. Nie przebijesz się tak łatwo. Chroni słaby punkt. Uderz, kiedy się odsłoni.
Fajnie, fajnie. Odsłonił się?
Okrzyk jest za mocny. Nie marnuj siły.
Kurde, jak nami miota.
Znajdź słaby punkt.
Bądź w gotowości! Zawsze!
Co ja mam pod nim?
Chodź, mistrze! Podoba ci się?
O, z półobrotu. Co za dziad.
Potrzymasz na chwilę? Skwary!
O, shit.
Zobaczmy, co umie. Gdzie masz wyłącznik?
Jakiś Poseidon tutaj. To jest. O, z takimi włosami jak Songo.
Módl się do Boga słowa. Po co komu były te raki?
Do pogłębiania rzek? Napraw?
A może brały udział w turniejach gier komputerowych towarzysza Szalczynowa?
Gry wideo są dla dzieci, Sierioża.
W Ozjorsku jest fantastyczny wideodrom. Chciałbym go kiedyś zobaczyć.
Okej. Delfiny grały w szachy. Co to pływa? To ciekawe rzeczy tu się dzieją. Goniłem tam kałamarnicę. Dlaczego tak szybko ode mnie uciekła? Zobaczyła twoje zębiska. Ale tam jest ciemno. Jak mogła je widzieć? Ma oczy wielkie jak koło od wozu. Co to za historia? Tu nie ma skrzynki, tu jest coś do naciśnięcia. Sprawdźmy, co nam powiedzą.
Witamy w sali głównej kompleksu Tryton, dystrybutorium. By odwzorować dno oceanu, pomieszczenie zostało zaprojektowane przy użyciu polimerowego koralowca naśladującego warunki jeziora Bajkał, Wielkiej Rafy Koralowej i Morza Czerwonego. Artystką odpowiedzialną za wystrój oraz centralne rzeźby zatytułowane Neptun, Pan Mórz jest młoda rzeźbiarka Maria Ratnikowa, uczennica sławnej Eleny Muchiny.
Neptun, pan mórz. No proszę. Dopiero wchodzimy do tego Trytona tak naprawdę.
Słyszę jakieś połamane włóczęgi. Zapiszemy sobie.
Tak długo już cię nie trzymałam za rękę. Mimo że ty w tym momencie trzymasz moją.
Jest lepiej, Katia. Dosłownie cały czas się przytulam. I noszę.
Sierioża, ale z ciebie beznadziejny romantyk.
Co, gdybym tu nie wszedł, to by tego nie powiedziała.
Zapisywanie danych.
Mama mówiła, nie rezygnuj z kółka teatralnego, zrób sobie magistra. Hej, towarzyszu, posłuchajcie, co mam do powiedzenia. Uciekajcie stąd, jak najszybciej.
Ale dlaczego? Złe warunki pracy?
Mało powiedziane, dzisiaj zaatakował mnie wielki krab. Ledwo uszedłem z życiem.
Czym się tu zajmujecie?
Ja jestem lokalnym technikiem. Majstruję przy łodziach podwodnych. Naprawiam stacje akustyczne. Pracuję z podwodnymi urządzeniami.
A na skalę globalną?
Chodzi wam o cały kompleks? To niesamowity, absolutnie niepowtarzalny budynek. To dzięki niemu lud Z S R R przygotuje się na lot w kosmos.
Co kosmos ma do rzeczy?
Myśleliście kiedyś o tym, że choć woda jest miękka, to jako środowisko jest bardzo agresywna? Dlatego właśnie starożytne ludy stworzyły sobie tylu bogów wód. Potworne ciśnienie, moc żywiołu, brak tlenu. Tutaj możemy się do tego jakoś adaptować. Pierwsze kroki do przeżycia na odległych planetach stawiane są właśnie tu, w wodach Lazura.
Bardzo inspirujące. A jednak planowaliście stąd wyjść.
Tak jest, przeklęty krab. Mówię wam, uciekajcie stąd.
Nie chcę was martwić, ale tak naprawdę nie uciekliście krabowi.
O, czy ja... To tragedia.
Moje kondolencje.
To macie jeszcze lepszy powód, żeby stąd odejść. Poproście o transfer na Sachalin. Jest tam mój znajomy. Mówi, że jest spokojnie i nie ma żadnych krabów.
Ach, nie chcę was martwić.
Ale twój znajomy też nie żyje.
Mamy wszystko pozamykane. Nie dostaniemy się tam jeszcze. Słychać tutaj misiaczków. Do czego mamy najwięcej ammo? Chyba do shotguna. Wchodzimy. Mam takie pytanie, chłopaki. Macie flagowe procesory? O, skubany. Uff.
Brakuje energii. Potrzebujemy więcej ogniw zasilających.
Może w magazynie coś będzie. Na przykład świeca.
Coś znajdziemy za chwilę. Ciężko wywalczone podzespoły. I skrzyneczka. A, tu musimy włożyć.
Kompleks Tryton słynie ze swojej sali głównej, w której znaleźć można dostojny posąg Neptuna i oczywiście centralny terminal ładunkowy. To centrum transportu całego ośrodka badawczego oraz duma inżynierów zakładu. Dzięki wyjątkowej, niespotykanej nigdzie indziej metodzie transportu, każda walizka, aktówka i skrzynia z zasobami trafia na miejsce o czasie. Niezmordowane systemy automatyczne w dzień i w nocy monitorują całe kilometry tuneli kolejowych. Dzięki opiece i uwadze robotycznych pracowników wszystkie przedmioty są przenoszone przez podwodny kopiec.
Okej. Nie cofamy się, idziemy tutaj. O!
Taki patent.
Sierioża, moje systemy wykryły, że stan twojego ramienia się pogarsza. Szybkość reakcji spadła o półtora procenta, a umiejętności mechaniczne...
Skończ narzekać, Katia. Później się połatam.
Co niby znaczy skończ narzekać? Ciągle to robisz, Nieczajew. Walisz łbem w każdy mur, jaki stoi ci na drodze i ani chwili nie myślisz o konsekwencjach.
Wystarczy mi głowa do jedzenia i graba do trzymania broni. Daję radę.
Mam już tego dość. Ja... Cholera, no... Zatroszcz się bardziej o siebie, dobrze?
Parszywa szujo!
Mhm. Widzicie, jak to strzela? <laughs> Stąd mamy wziąć tą. Czy tego pana ubił monitor? No, to jest koszmar każdego informatyka. Okej, bierzemy jedną. Jeszcze trzeba trafić. Jesteśmy na piętrze. Tryton. Co to był Tryton? Ja nie pamiętam, co to był Tryton. To nie był ojciec Arielki z Małej Syrenki? Chyba tak.
Zebrano materiały do przetworzenia.
No to szybki zapisik.
Zapisywanie danych.
Dopiero się rozkręcam.
Mm, hitbox.
Nie otworzy się. Potrzeba ciasteczka.
Klucza elektronicznego?
To.
Czy my nie byliśmy w podobnym miejscu? A, takiego ciasteczka. Też coś z tym było, z tymi ciasteczkami. Pamiętajmy, żeby tu wrócić. Ale gdzie takie ciasteczko znajdziemy? Oto pytanie. To jest znowu arena. Będą kraby?
Rany. Kolejny wieloryb. Jaki wielki!
Jeśli mam być szczera, to zawsze wydawało mi się to brutalne. Patroszymy wieloryby dla polimeru.
Dalej nie do końca rozumiem sens całego procesu.
Lepiej o tym nie myśleć. Będzie ci się lepiej spało.
Kurczę, to jest taki przekrój w ogóle, jak on wygląda. Ciekawe, jak trafny jest. Kręgosłup. Jezu. Właśnie z nich polimer się bierze. Jeszcze każą mi guzik nacisnąć. Wiecie, z czym to się łączy. Na pewno nie z tym, że nic się nie stanie. Mm. Mm.
A skąd one się wzięły?
Szykuje się pogrzeb z zamkniętą trumną. Kurde jeża!
Podłoga jest pod napięciem. Używaj bicza, żeby pozostać w powietrzu.
Ale szybko! Ten rytm to dla mnie za wiele!
Mamy uciekać jeszcze przed prądem.
Na wyższą pozycję. Ruchy.
Aj! Muszę być ponad to! Dosłownie!
Mm, ciężko coś wyczuć ten moment.
Nie daj się złapać. Skacz wyżej. Bicz. Zrozumiano?
Dlaczego prąd razi mnie, a ich nie? To przecież nieuczciwe!
Ale się wyklepiemy.
Jeszcze raz, byle lepiej! Co jeszcze umiesz? Da się go jakoś uziemić albo pozbawić energii? Szokiem? Jest już po tobie! Przetrwają najsilniejsi, czyli ja!
Na szczęście dużo żyć nie zabiera ten szok.
Kiedy skończą się baterie? Menda. Hej, skąd? Uff.
Właśnie tak, jak na parkiecie.
Za stary jestem na tańce hulańce.
To jego trzeba było zabić, żeby to się skończyło, nie? A ile tu trupów jest? Szkielet cały. Fajnie, fajnie. Gdzie mamy iść? Tam do góry. Pozbierajmy sobie najpierw.
Sala Wielorybia to wyjątkowe miejsce kontemplacji i odpoczynku. Tutaj goście Trytona mogą się lepiej przyjrzeć wynikom ciężkiej pracy załogi kompleksu. Oto polimerowe ciało pływacza szarego. Dziś połączenia neuronowe jego towarzyszy stają się podstawą polimerów, które poprowadzą ludzkość w świetlaną przyszłość pośród. Obecnie goście
Trochę tego badziewia to zatłukliśmy. Sfarmiliśmy tego polimera. I w kanały.
Mógłbym się zaprzyjaźnić z gościem, który przygotował te zapasy.
Jeszcze wyżej można? Płytko tutaj.
Spokojnie, spokojnie. Jeszcze mi trochę zostało. Muszę jeszcze tylko załatwić jedną drobnostkę, a potem... Jak tam Wieloryb? Dalej się nie bawi piłkami? Spokojnie. Nie złość się na niego. Jakoś to rozgryzie. On też się boi.
Co? Co? Nie, nie rozumiem. Jaki dym? Coś po prostu poszło... Poszło nie w tę dziurę. A wiesz co? Opowiem ci jeden kawał. Do baru wchodzi robot. Nastia, może opowiesz mi coś o sobie? Co takiego cię interesuje w delfinach, co? Opowiedz o pracy, życiu, a ja... Ja będę cię słuchał.
Czy nie przeszkadzam?
O chwała nauce! Towarzyszu, stójcie, bo czeka was kremacja. System gazowy cieknie.
<coughs> A, zauważyłem.
Obywatelu, nie jesteście wsparciem, co? Z ekipy ratowniczej albo tej, no, ochrony?
Po trochu z każdego. Kim jesteś?
Nie czas na rozmowę, Siergiej. Ten człowiek płonie.
Racja. Jak mogę ci pomóc?
No, system padł. Potrzebuję nienaruszonego ogniwa energetycznego typu świeca. Wypaliła się, jak widać. Bez świecy nie ugasimy pożaru. Wszystko obliczyłem. I ja... Wszyscy się... Bez świecy wszyscy się udusimy.
Więc nie marnuj tlenu. Zostań tam. Ja się tym zajmę.
A gdzie miałbym iść? A, rozumiem. <laughs> Zabawne.
O kurde, znaleźliśmy w końcu człowieka żywego.
Nie zapomnij o kluczu, Sierioża.
Jakim kluczu?
Jest gorąco i strasznie. Wszystko może spłonąć.
No nie gadajcie, że mam się teraz tam cofnąć. Strażak sam.
Ciekawy wybór potencjalnych sposobów na śmierć pod wodą. Upadek albo ogień.
Ogień, woda. No po prostu toniemy w opałach.
Dobre, dobrze powiedziane, toniemy w opałach. My tu mamy szybki save.
Zapisywanie danych.
Sierioża, nie miej mi za złe, że bywam niegrzeczna. Moje emocje to chaos. Nie jestem sobą.
Nie jesteś diamentem, żebyś się miała wszystkim podobać. Bądź sobą niezależnie od tego, jak się czujesz. Ja dam sobie radę.
Dziękuję za wyrozumiałość.
I tym akcentem skończymy sobie tutaj ten odcinek. A te drzwi, bo one widzę prowadzą do tego pomieszczenia, w którym już byliśmy, otworzymy sobie w następnym. Do usłyszenia. Hej!